Witam, w tym filmie chciałbym Wam pokazać telefon Samsung SGH-E380. Telefon pochodzi z 2006 roku i prezentuje się w następujący sposób. To, co oferuje z zewnątrz na pierwszy rzut oka, to oczywiście kamerka, aparat o rozdzielczości 1,3 megapiksela, o czym świadczy napis poniżej. Pod tym napisem mamy wyświetlacz zewnętrzny, bardzo fajny. Co ciekawe, można na nim ustawić tapetę, zegar lub napis, niezależnie od ekranu głównego. Pod tym dodatkowym wyświetlaczem mamy logo producenta. Z tyłu mamy również logo producenta, tyle że tym razem wybite w telefonie, tak samo jak strona internetowa producenta. No na pewno jest to bardziej trwałe niż nadruk, ale w tym lubi się gromadzić brud. Wyżej mamy wypustkę umożliwiającą bezproblemowe zdjęcie klapeczki, a nad nim mamy zaczep na smycz. Na dole telefonu mamy złącze do ładowania urządzenia. Jest to stare złącze w standardzie Samsunga oraz mikrofon. Na górze tylko ten zawias i zaczep na smycz, a po bokach przyciski regulacji głośności oraz złącze słuchawkowe bliżej nieznanego mi standardu. Po drugiej stronie mamy przycisk wywołujący menu aparatu. Co uzyskujemy po otwarciu telefonu? Dość fajną klawiaturę, niestety przyciski lubią się zacinać i nie zawsze załapują. Oraz takie dwie wypustki. One są z takiego materiału, że strasznie lubią brudzić telefon. Tu jest jedna delikatnie odciśnięta. Ten plastik w tych wypustkach po prostu z biegiem czasu się roztapiał i zalewał cały telefon. Ciężko to wyczyścić i jest to dość nieprzyjemna sytuacja. Tutaj telefon, jak widać, jest pęknięty, a poprzedni właściciel próbował go pokleić, co wyszło, jak widać, dość marnie. Nad klawiaturą mamy zawias, bardzo wytrzymały, gładko chodzi do teraz. Wyżej mamy logo producenta, wyświetlacz oraz głośniczek.
Teraz przejdę do specyfikacji technicznej. Ekran główny, czyli ten tutaj, ma rozmiar 1,9 cala i rozdzielczość 176 na 220 pikseli, czyli dość niestandardową. Zewnętrzny wyświetlacz, jak widać z ustawionym napisem, a nie tapetą, ma rozdzielczość 96 na 96 pikseli, standardowy kwadratowy wyświetlacz i ma przekątną 1 cala. Dość mały, ale wszystko jest w bardzo fajny sposób czytelne. Niestety jego potencjał nie został wykorzystany. Można by sobie robić zdjęcia tą kamerką i mieć podgląd na wyświetlaczu poniżej. Szkoda, że takie coś nie zostało wprowadzone. Bateria w tym urządzeniu jest wymienna i posiada pojemność 800 mAh. W moim przypadku jest to zamiennik posiadający 1300 mAh. Telefon posiada również pamięć wbudowaną 40 MB, nie można jej rozszerzyć o kartę microSD bądź żadną inną. Waży 75 gramów, malutko i tak jak wcześniej wspomniałem, miał swoją premierę w 2006 roku. Teraz przejdźmy do funkcji oferowanych przez urządzenie. A jest tego dość sporo. Tutaj jak widać na wyświetlaczu mamy ustawioną dość ładną tapetę. Tutaj pokazuję datę, godzinę, poziom naładowania baterii, aktualny profil, transmisję danych w standardzie Edge oraz zasięg. Niżej mamy sieć oraz nie wiem na jakiej zasadzie to działa, ale wyświetla nam miasto. Jak widać w moim przypadku poprawnie. Nie wiem jak to zrobili, telefon nie ma GPS-u. Może przez sieć przeszło. Tutaj mamy skrót do menu oraz kontaktów, czyli dość standardowo jak na telefon tej klasy. W menu mamy podstawowe funkcje, takie jak spis połączeń. Tutaj następujące funkcje, nic szczególnego. Standardowo dla telefonów tej klasy. Tutaj mamy książkę oczywiście telefoniczną.
I tutaj mamy wszelkie podstawowe funkcje, w tym standardowe kontakty. Dalej mamy gry i aplikacje. I tutaj tak, odtwarzacz MP3, dyktafon, edytor obrazów, Bluetooth, Java, SIM Extra. I to są wszystkie funkcje, jakie tutaj urządzenie nam oferuje. Tutaj mamy różne gry. Jak widać, telefon można połączyć z innymi urządzeniami za pomocą Bluetootha w sposób bezprzewodowy, nie tak jak w telefonach z tamtych lat na podczerwień, gdzie przykładało się do siebie telefony, aby przesłać piosenkę. Mamy tutaj funkcję WAP i to jest przeglądarka internetowa. Tutaj mamy stronę domową, zakładki, idź do adresu, wyczyść cache, ustawienia profili i tego typu rzeczy. Dalej mamy wiadomości i tutaj możemy utworzyć nową, przeczytać aktualne wiadomości, szablony, usuń wszystkie ustawienia oraz wiadomości sieciowe i stan pamięci. Czyli standardowo jak na Samsungi z tamtych lat. Dalej mamy funkcję moje pliki, to jest zwykły menadżer plików. I tutaj mamy dostęp do wszystkich plików, takich jak obrazy, filmy, muzyka, dźwięki oraz do innych. Dalej mamy organizer, czyli tutaj funkcje przydatne w użytkowaniu telefonu, tak jak alarm, kalendarz, czas na świecie, kalkulator, przelicznik, timer, stoper i to tyle. Mogłoby być tego więcej. Dalej mamy aparat. Zrób zdjęcie, nagraj film, idź do moich zdjęć, idź do moich nagrań. Jak widać, aparat coś tam łapie. No niestety rozdzielczość filmów i zdjęć jest dość słaba, ale jak na tamte czasy było jak najbardziej ok. Teraz przejdźmy do ustawień, bo tu jest najciekawiej. Na początek data i godzina, nic szczególnego. Telefon. No to tu mamy wszystkie najbardziej podstawowe funkcje. Ale tutaj już robi się ciekawie, gdy przejdziemy do ustawień wyświetlacza. Tutaj możemy ustawić tapetę. No i tak, mamy tutaj główny wyświetlacz, czyli ten, na którym aktualnie wszystko widać. Ale możemy, co ciekawe, zmienić tapetę na wyświetlaczu zewnętrznym. Możemy ustawić na przykład zegar lub tekst, tak jak jest aktualnie. A tutaj mamy opcję tapety i możemy na przykład tą tapetę ustawić. Zobaczymy, czy się zmieniła.
Jak widać, zmieniła się i wygląda to naprawdę fajnie. Możemy tutaj ustawić cokolwiek, na przykład dowolne zdjęcie wybrane z galerii. Tutaj mamy w sekcji wyświetlacza jeszcze dostępny styl menu. I tutaj możemy wybrać standardowy niebieski, zielony, taki brązowawy oraz różowy. Dalej mamy jasność, kontrast oraz ekran wybierania. I tutaj możemy wybrać rozmiar czcionki. Wybierzmy, załóżmy, że małą. I tutaj możemy wybrać jeszcze jej kolor bądź styl. Tutaj jest taki, taki. Naprawdę jest do tego dostępne dość sporo. Możemy w zasadzie w dowolny sposób spersonalizować nasz telefon. I nawet kolor tła możemy wybrać. Załóżmy, że taki. I zobaczmy, czy się zmieniło. Jak widać, tak. I wszystko działa w sposób należyty. Dalej w ustawieniach poza wyświetlaczem mamy oczywiście dźwięki, podświetlenie, usługi sieci, bezpieczeństwo oraz stan pamięci i ustawienia fabryczne. Także jak widać, telefon ma dość bogatą funkcjonalność. Oczywiście jak na tamte czasy, dzisiaj na nikim takie funkcje nie zrobią wrażenia, ale jak chodzi o sam telefon, to naprawdę warto mieć coś takiego w kolekcji. Telefon jest bardzo dobrze wykonany. Posiada dość ciekawą, taką elegancką stylistykę i wszystko, co by się wymagało od dobrego telefonu, ten telefon posiada. Także jak chodzi o to urządzenie, to to by było na tyle. Ja się żegnam, do zobaczenia, cześć.